Czekając na Armagedon, tom drugi. Rozdział pierwszy. Gdy opadły pierwsze emocje po upadku rządu, ludzie zaczęli zastanawiać się, co robić dalej. Czy od razu wracać do swoich dawnych mieszkań? Czy jednak trochę poczekać w osadzie, póki wszystko się nie wyklaruje? Mateusz postanowił skontaktować się z Jackiem, który był na pewno lepiej poinformowany o tym, co tak naprawdę dzieje się w kraju. Możliwe, że stację przejęli rebelianci, ogłaszając upadek rządu, mimo że kraj nie był jeszcze całkowicie wyzwolony. Ich przemówienie miało jedynie dodać otuchy i wesprzeć ducha walki, jak również pobudzić do przyłączenia się do opozycji. Miało spowodować, że ludzie podniosą się z kolan i zaczną czynnie wspierać obalenie rządu. Mateusz chciał wierzyć, że stara władza została już obalona na dobre, ale zbyt dobrze znał życie i wiedział, że nie tak łatwo obalić system. Zazwyczaj jest to proces długi i bardzo krwawy. Dotarł wieczorem do siedziby Jacka. Jak zawsze zaszedł od tyłu, po czym zapukał w okno. Jacek wyszedł na zewnątrz i poprosił Mateusza na tyły ogrodu, gdzie stał garaż. Można było na spokojnie porozmawiać, było tam bezpieczniej niż w domu czy na podwórku. Widziałeś wiadomości? Możesz potwierdzić, że faktycznie obecny rząd jest obalony w całym kraju? Zapytał Mateusz. Co ty, chłopie? Tym twoim udało się na krótko odbić stację telewizyjną. Długo jej i tak nie utrzymają, bo idzie na nich duża armia. Przyjechały z pomocą wojska francuskie i niemieckie, które w mig ich pokonają. Niestety szykuje się nam prawdziwa wojna. Nie będzie już tak kolorowo. Teraz mieliśmy nie najgorzej w porównaniu z tym, co nas niedługo czeka. To już nie przelewki. Już teraz przyszła informacja, że porcje żywnościowe będą zmniejszone o połowę, a obawiam się, że niedługo mogą być poważne problemy w dostawie nawet i tego. A jak wy sobie radzicie w osadzie? Macie zapasy, by przetrwać do wiosny? Zapytał Jacek. Tak, mamy. Nie jest źle, ale trochę amunicji by się przydało. Może coś masz na zbyciu? Będzie ciężko, wszystko jest ewidencjonowane. Postaram się załatwić parę sztuk od leśniczego, ale nie obiecuję, że się uda. Dobrze, rozumiem, ale gdyby się udało, będę bardzo wdzięczny.
Całe szczęście, coraz lepiej wychodzi nam strzelanie z łuku i kuszy, także głodować nie głodujemy. Mieliśmy też udane zbiory z pola. Niestety coraz częściej jacyś obcy podchodzą pod osadę. Chcą dostać się do środka. Nie wpuszczamy ich, bo nie możemy ryzykować, ale jest to uciążliwe, bo stają się coraz bardziej nachalni i agresywni. A tak poza tym dużo pracy. Jest też wesoło. Mała Ania rośnie jak na drożdżach. Wszyscy chcą się nią zajmować, więc jest przez to trochę rozpieszczona. Sara świetnie sobie radzi z opieką. Bardzo się zmieniła po porodzie. Pamiętam ją na początku. Histeryzowała i co problem uciekała w chorobę. Dziecko ją odmieniło. Mimo trudów późnego macierzyństwa jest dużo lepiej zorganizowana i więcej robi w obejściu. Zgraliśmy się wszyscy świetnie. Mogłoby tak zostać na stałe. Tworzymy wielką patchworkową rodzinę. Oczywiście są też konflikty, jak to w życiu, ale świadomość, że jesteśmy zależni jedni od drugich, nie pozwala nam długo trzymać urazy i się boczyć na siebie. Świetnie! Tak trzymać! Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, jak zmieni się władza, a jeśli się zmieni, czy będzie lepiej, czy gorzej. Na pewno będzie lepiej. W końcu będziemy mogli jawnie chodzić do kościołów. Każdy wróci do swego domu, dawnego życia i, co najważniejsze, do swojej religii. Bez obaw, bez Boga ani rusz. Dlatego obecny system musi upaść. Religia zawsze była i rządzący wiedzieli o tym, że nie można całkiem odciąć się od religii. W Polsce nawet za komuny kościoły były otwarte. Jedynie osoby pracujące w milicji lub w wojsku musiały być ostrożne. Gdy chciały ochrzcić czy dać do komunii dziecko, musiały jeździć do innego miasta, by to zrobić. To była cała niedogodność, a reszta funkcjonowała normalnie. Fakt, że były kraje takie jak Albania, gdzie wprowadzono pełen ateizm, ale to doprowadziło do całkowitego zniszczenia kraju. Dosłownie i w przenośni zniszczono duszę narodu. Mateuszu, uważaj, co mówisz. Wiesz, kim jestem, to pohamuj trochę język. Nie jestem przeciwny Bogu, ale religie w dużej mierze zasłużyły sobie na taki koniec. Zarzuty przeciw nim nie były bezpodstawne. Przypomnij sobie kraje muzułmańskie i rządy teokratyczne, do czego one doprowadziły i jak cofnęły te kraje w rozwoju. Gdyby taki rząd doszedł do władzy u nas, nie sądzę, by było lepiej. Obawiam się, że byłoby dużo gorzej. Dobrze, masz prawo tak myśleć. Nie będę się kłócił. Wracam do swoich. Dzięki za informację. Do zobaczenia. Trzymaj się i pozdrów wszystkich. Dziękuję, do zobaczenia.
Mateusz wrócił do osady, teraz wejście do środka nie było takie łatwe. Domy były otoczone palisadą i tylko od strony drogi było jedno wejście główne. Duża drewniana brama, solidnie zamknięta, otwierana była tylko, gdy ktoś z mieszkańców chciał wyjść lub wejść. Jednak zawsze ktoś musiał zostać w środku, by zamknąć ją ryglem od wewnątrz. Mateusz, stojąc przed bramą, zastanawiał się, jakim cudem w tak krótkim czasie mogli cofnąć się do średniowiecza. Gdyby ktoś mu kilka lat temu powiedział, że będzie żył w leśnej osadzie, zabezpieczonej solidnym ogrodzeniem, pomyślałby, że ten ktoś naoglądał się zbyt dużo filmów fantastycznych, albo że ma zaburzenia psychiczne. A jednak naprawdę stał teraz przed bramą i czekał na to, by go wpuszczono. Nie był to plan filmowy Gry o Tron czy podobnego serialu, ale rzeczywistość. Zaśmiał się w duchu nad życiem, które potrafi pisać najlepsze, a zarazem najbardziej zaskakujące scenariusze. Wiedział dokładnie, ile ciężkiej pracy on i jego ludzie włożyli, by to wybudować. Musiał ściąć wiele drzew i je przewieźć, wykopać doły, umocować pale i je połączyć. Całe szczęście, że w wiosce działał sklep ze sprzętem rolniczym i budowlanym. Za uzyskane środki ze sprzedaży płodów rolnych mogli kupić niezbędne rzeczy, m.in. gwoździe, piły i szpadle, jak również trochę paliwa do pił spalinowych i traktora, przy pomocy którego sprawnie zwieźli ścięte drzewa do osady. W trakcie robót zastanawiali się, jak kiedyś ludzie budowali bez elektronarzędzi. Otoczenie palisadą trzech gospodarstw niby nie było wielkim wyzwaniem, jednak pracowników było mało i dlatego prace trwały do późnej jesieni. Po ukończeniu prac byli z siebie dumni. Kawał dobrej roboty odwalili. Mateusz podejrzewał, że oto w XXI wieku stali się prekursorami przywracania starych, niemal zapomnianych systemów zabezpieczeń. W wioskach było bezpieczniej, bo ludzie wzajemnie się chronili. Czasami dawali coś żebrzącym, ale nie pozwalali im zostać. Uchodźcy tworzyli coraz większe grupy, budując prymitywne osady z szałasów. Aby przetrwać, zaczęli kłusować, nie tylko na zwierzynę leśną, ale również na zwierzęta mieszkańców wsi, między innymi na drób, ale i kotami też nie pogardzili, bo łatwo było je złapać, gdy oddalały się od posesji. Gdy zbytnio się panoszyli, zabijając nawet owce i krowy, byli przepędzani ze swoich sadyb. Zmuszeni byli szukać kolejnej wioski, by się tam zatrzymać, z dala od domostw, ale zarazem na tyle blisko, by mieć dostęp do rzadkich dostaw prowiantu, jakie zapewniał rząd. Niektórzy próbowali dorobić u rolników, łapiąc się wszelkiej pracy za miskę zupy i pajdę chleba. Mogli się też ogrzać przy piecu.
Gdy Mateusz rozmyślał o tym wszystkim, ktoś podszedł pod bramę i uchylił w niej małe okienko. To był Tymoteusz. Gdy poznał głos Mateusza, otworzył jedno skrzydło i szybko go wpuścił. Po drodze próbował wypytywać Mateusza, czego ten się dowiedział. Mateusz jednak nie chciał się powtarzać, dlatego poprosił, by zwołać resztę mieszkańców. Wtedy opowie wszystko, co usłyszał od sierżanta Jacka. Gdy wszyscy się zebrali, przekazał im nowinę. Stary system nie upadł. Potrzeba jeszcze dużo czasu, by mogło się to zmienić. Co za tym idzie, nie ma mowy o powrocie do miasta. Tym bardziej, że przy odbijaniu nowych terenów dojdzie do walk i będzie lała się krew. Nie ma sensu opuszczać pewnego miejsca z zapasami jedzenia z dala od ludzi, by iść do tego miasta, przez które może przejść front i gdzie będzie bardzo niebezpiecznie. Wszyscy musieli się zgodzić z Mateuszem, że na ten moment lepiej będzie pozostać na miejscu. W głębi serca mieszkańcy osady nie za bardzo wyobrażali sobie, by w środku zimy opuścić miejsce, w którym czuli się już dobrze i bezpiecznie, zamieniając je na niepewność, jaka by ich czekała w mieście. Bo człowiek najbardziej boi się zmian i nawet gdy obecne życie nie jest doskonałe, to i tak jest lepsze niż to, co nieznane.